osiemnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Od mniej więcej dwóch dni zamarzają jeziora. W nocy najniższą temperaturę mieliśmy minus osiem stopni. Co jest tego efekt? Lód grubości trzy i pół centymetra, z czego centymetr warstwy śniegolodowej. Ta szara na górze dużo słabsza niż kryształ widoczny na dole. Krystalizacja obejmuje całą powierzchnię jeziora jednorazowo i ten lód, jeżeli warunki pozwolą i będzie tak nadal, być może za jakieś dwa tygodnie powinien stać się nośny. Jeżeli warstwa krystaliczna osiągnie dziesięć centymetrów grubości, wtedy będzie można bezpiecznie zacząć wychodzić na lód.